Tłumaczy? Prowadząc, przestrzegaj limitów prędkości.
Ma w rankingu numer 1 OCNNW.
4.
Numer 1 2 2 7 czwórek teraz kręć.
4.
Bo tu OC jest na 5.
4.
Przepraszam, przepraszam, służbowo, że się tak wyrażę, na Łódź.
Ale to czwórka!
Czwórka. Szóstka lepsza.
I raz, i raz, jak mój młody!
Ty też bądź mistrzem i wygraj! W kumulacji Lotto 8 milionów złotych.
Lidlowe, lowe, ceny Lidlowe, niskie, niskie, Sprawdź, jakie niskie.
Tanio, bo w Lidlowych cenach. Mięso mielone z łopatki XXL 8,99 za kilogramowe opakowanie. Kiełbasa śląska Pikok 1 + 1 gratis 4,99 za opakowanie przy zakupie dwóch.
Czy tam Meksykanie, faktycznie jest taki,
I żel do prania Persil 41,99 za 5 litrów.
Sprawdź, jakie niskie.
Bezpieczne zakupy w Lidlowych cenach.
Euro, euro.
Tylko do poniedziałku. Finałowe okazje. Telewizor Samsung 500 zł taniej. Smartfon Samsung za 649 zł. I do marca nie płacisz. W euro i na euro.com.pl.
Księżniczki siedzą jak
Spełnił się czarny sen Maleńczuka. Do smaków warki Radler Zero dołączyło kiwi z pigwą. Bez alkoholu.
I TikTok.
Dobry wieczór Państwu. London is calling. Drugie spotkanie półfinałowe, 16. finałów piłkarskich Mistrzostw Europy 2020 roku. Londyn, Wembley i czas na mecz gospodarzy. Anglia gra dzisiaj z reprezentacją Danii, a stawką oczywiście niedzielny finał wielkich finałów. Dobry wieczór mówią Mateusz Borek, słyszymy już w tle wielki przebój Neila Diamonda, Sweet Carolina.
Kazimierz Węgrzyn.
To jest piosenka, to jest hit, który tutaj gdzieś rozgrzewa angielskich kibiców. To jest też piosenka śpiewana po ewentualnym sukcesie reprezentacji. Wiemy, że też słynny brytyjski pięściarz kategorii ciężkiej, mistrz świata Tyson Fury, kiedy wygrywa kolejne walki, także śpiewa zawsze ten hit, ale to już Dania, Dania skoncentrowana, ten duński dynamit chciałby znowu wybuchać, tak jak to się wydarzyło w 1992 roku, kiedy pod wodzą Richarda Möllera Nielsena nieoczekiwanie Dania triumfowała na boiskach Szwecji, ale świadomość Anglii, świadomość tego, że można nawiązać do 1966 roku. Oczywiście inny turniej, turniej rangi Mistrzostw Świata, wielka ekipa Alfa Ramseya i teraz po 55 latach marzą o tym, żeby znowu zagrać w finale. Anglia wychodzi, Wembley gdzieś drży już w swojej konstrukcji. 60 tysięcy wita gospodarzy.
Uniosła chwila.